Najpierw masa, potem rzeźba, a może najpierw rzeźba, a potem masa. Od wielu lat w świecie fitness panuje przekonanie, z którym się najczęściej spotykam, czyli że najpierw powinno się zredukować tkankę tłuszczową, żeby potem lepiej, efektywniej budować tkankę mięśniową. Chodzi przede wszystkim o wrażliwość insulinową, że w momencie, gdy mamy niższy poziom tkanki tłuszczowej, to ta wrażliwość jest lepsza. I ja sam przez wiele lat tak do tego podchodziłem, do tego momentu. W tym filmie dokonamy przeglądu niedawnego badania na gryzoniach, ale też kilku innych badań na sportowcach, żeby właśnie odnieść się do tego, czy lepiej najpierw robić redukcję, czy masę i jak to właśnie wygląda z tą wrażliwością insulinową i z efektywnością treningową. Ale koniecznie posłuchaj do końca, bo serio mnie to trochę wywaliło z butów. Najpierw omówimy pierwsze badanie, takie powiedzmy najnowsze, które nam daje pogląd pewien na sytuację. Celem badaniem było to, żeby zbadać, jak reagują mięśnie na wysiłek podczas gdy właśnie mamy jednostkę otyłą i jak to ogólnie właśnie wygląda zarówno pod kątem rozmiaru masy mięśniowej, funkcjonowania masy mięśniowej, więc w sensie funkcjonowaniu mięśni i siły. I badanie co prawda było na myszach, to oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, ale przez to, że było na myszach, to też mamy pewne plusy. Po pierwsze, trwało ono 28 tygodni i trzeba pamiętać, że 28 tygodni mysich to trochę jak 20 ludzkich lat. Więc przez 20 lat myszy były na masie. W dodatku wzięli myszy, które są bardzo podatne na otyłość, zwłaszcza w momencie, gdy mają dietę wysokotłuszczową, wysokoenergetyczną, czyli dostarczają bardzo dużo kalorii, to te szczury po prostu zaczynają najbardziej przypominać ludzi otyłych. Czyli pojawia się hiperinsulinemia, hiperglikemia, nadciśnienie tętnicze i generalnie taki zespół metaboliczny. I te myszy były podzielone losowo do 5 kategorii różnych diet. Była tam dieta z wysoką zawartością sacharozy, była dieta standardowa, zachodnia, była dieta z wysoką zawartością tłuszczu. Ale to nie ma większego znaczenia, jeżeli chodzi o wyniki. Jak widzicie na tabelkach, otyłość wywołana dietą nie wpływała znacząco zarówno czy na masę mięśniową, czy funkcjonowanie tych mięśni, zarówno w kontekście beztłuszczowej masy ciała, jak i siły czy przekroju poprzecznego mięśni. Czyli jak widać po tym badaniu to, że te myszy były otyłe, nijak nie miało wpływu na to, jak budowały masę mięśniową, czyli zarówno w momencie, gdy były otyłe, to budowały tak samo masę mięśniową jak wcześniej, kiedy powiedzmy no nie były otyłe na początku tego badania. Istnieje jedno badanie Forbesa na ludziach, które pokazywało, że osoby szczupłe mniej odkładają tłuszczu niż osoby z nadmiarem tkanki tłuszczowej. Tylko są dwa problemy w tym badaniu. Pierwsze jest takie, że badane osoby po pierwsze były niejadkami, po drugie bardzo wielu z nich miało problem z niedowagą, z anoreksją, więc były to osoby, które powiedzmy po części Można powiedzieć, że raz, że mogły być genetycznie obciążone, ze względu na to, że jakby to nie było tak, że anoreksja pojawiła się tylko jakby w głowie, tylko też one były bardziej predysponowane do tego. A druga bardzo ważna rzecz to, że te osoby nie uprawiały sportu, w sensie nie były, nie trenowały, więc nie było żadnego bodźca, który mógłby sugerować, że powiedzmy będą budowały masę mięśniową czy tkankę tłuszczową. Tam jakby jedyne co to było, albo budują, albo w sensie odkładają tkankę tłuszczową, albo nie. I chodziło o to, że po prostu osoby szczupłe, które nie trenują, no, ciężej, że tak powiem, nie mają takiej łatwości w odkładaniu tkanki tłuszczowej, jak osoby, które nie trenują i mają nadwagę. I jeżeli byśmy przyjęli, że ta koncepcja jest prawdziwa, to moglibyśmy dojść do wniosku, że najsilniejszymi sportowcami powinni być sportowcy o jak najniższym poziomie tkanki tłuszczowej, a w momencie, gdy dochodzi do wzrostu tej tkanki tłuszczowej, to powinno dojść nawet wręcz do atrofii mięśniowej, czyli ten masa mięśniowa powinna spadać, a na pewno nie powinna rosnąć, im ktoś ma więcej procent tkanki tłuszczowej. Ale w rzeczywistości obserwujemy bardzo odmienną od tego rzecz. Jak się okazuje u naturalnych sportowców, oczywiście nie mówimy tu o osobach na dopingu, to beztłuszczowa masa ciała bardzo często idzie w parze z tkanką tłuszczową, czyli sportowcy, którzy mają więcej tkanki tłuszczowej, mają zarówno większy poziom masy mięśniowej. I tu badanie na przykład Aba i współpracowników na 10 najbardziej umięśnionych graczach futbolu w danej drużynie pokazało, że 8 na 10 zawodników miało powyżej 20% tkanki tłuszczowej, w tym jeden miał prawie 35% tej tkanki tłuszczowej. A wiecie, jacy sportowcy mają najwyższy wskaźnik ilości masy mięśniowej? W sensie chodzi o jakby zbadane i opublikowane, rzecz jasna. Zapaśnicy sumo. Jedno badanie właśnie pokazuje, że wśród zawodników sumo nie jest niczym dziwnym poziom FFMI na poziomie 30. To jest Fat Free Mass Index. Tu dla przypomnienia ustala się, że powiedzmy taka naturalna osoba kończy się na wartości 25, a tam jest to poziom 30. Stodden wraz ze współpracownikami zbadał reakcję drużyny futbolu amerykańskiego na trening oporowy. I tu trzeba nadmienić, że te osoby trenowały tak samo, miały tego samego trenera, ten sam plan treningowy i generalnie praktycznie wszystko wyglądało tak samo. I tutaj grupy były podzielone ze względu na zawartość tkanki tłuszczowej. Była to grupa pierwsza o niskim poziomie około 8%, był to poziom średni, czyli około 12% tkanki tłuszczowej i był to poziom wysoki, czyli 20 plus procent tkanki tłuszczowej. I co się okazało? Wzrost beztłuszczowej masy ciała wśród zawodników o niskim i średnim poziomie tkanki tłuszczowej był mniej więcej na tym samym poziomie, czyli około 3,2 kg Mięśni, a zawodnicy, którzy mieli najwyższy poziom tkanki tłuszczowej, czyli powyżej 20, zbudowali prawie 5 kg mięśni, czyli zbudowali prawie ponad 1,5 kg mięśni więcej w tym samym okresie. Co ciekawe, osoby, które miały najwyższy poziom tkanki tłuszczowej, przybrały też najmniej tłuszczu. Można więc dojść do wniosku, że nie ma czegoś takiego, że im mniejszy procent tkanki tłuszczowej, tym lepsza budowa masy mięśniowej, tym lepsza hipertrofia, tym bardziej jakościowa. Z jednego względu, który właśnie ja miałem na uwadze cały czas z tyłu głowy i bardzo się cieszę, że trafiłem na to badanie i zacząłem kopać głębiej. Bo wiecie, brałem pod uwagę, że okej, osoba, która ma nadwagę, załóżmy, ma insulinooporność. Tylko trzeba pamiętać o tym, że insulinooporność to nie działa w ten sposób, że jakby cały organizm jest insulinooporny. Tylko w momencie, gdy mamy osobę z insulinoopornością i ona zaczyna trenować siłowo, to tkanka mięśniowa już nie jest insulinooporna. Tkanka mięśniowa ma bardzo wysoką wrażliwość insulinową. I właśnie przez to też to może być odpowiedź na to, dlaczego osoby, które mają wyższy poziom tkanki tłuszczowej, po pierwsze są silniejsze, bo jeżeli spojrzymy na najlepsze wyniki czy trójboistów, czy dwuboistów, no to tam najlepsze wyniki są w tych najwyższych kategoriach, mimo wszystko. Oczywiście stosunek masy ciała do ciężaru używanego jest inny, ale jeżeli chodzi o najlepszy wynik, o największe wyniki, no to mają je najwięksi zawodnicy. I właśnie przez to, że tkanka tłuszczowa jest insulinooporna, a tkanka mięśniowa jest wrażliwa na insulinę, przez to też może być tak, że te kalorie będą chętnie, że tak powiem, trafiały do mięśni, a ciężej będzie odłożyć tkankę tłuszczową. Bo nie jest prawdą, że przy insulinooporności jest ciężej schudnąć. Wręcz przeciwnie, ale o tym może w innym odcinku. Także odpowiadając na pytanie, czy robić masę czy redukcję, trzeba odpowiedzieć sobie na kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze to to, od czego zaczynamy i na czym nam zależy. Przykładowo, jeżeli mamy kogoś z nadwagą czy z otyłością i ta osoba chce schudnąć, chociażby ze względów zdrowotnych, to dużo lepszym wyborem będzie wtedy redukcja. Ale w momencie, gdy mamy osobę, która jest powiedzmy taka skinny fat, czyli że no tego tłuszczu trochę jest, ale generalnie BMI jest w normie, to ta osoba, jeżeli chce koniec końców zbudować masę mięśniową, to jednak powinna zdecydować najpierw na budowanie masy mięśniowej, potem dopiero na redukcję. Tak samo jeżeli mamy kogoś, kto na przykład ma taki cel, że na przykład ma rok i chce zbudować jak najwięcej mięśni przez ten rok, to taka osoba również powinna skupić się na masie mięśniowej. Oczywiście jeżeli ktoś jest mocno otyły, no to trochę powinien zredukować, ale jeżeli mówimy tu o powiedzmy takim zdrowym poziomie tkanki tłuszczowej, a 20% tkanki tłuszczowej u mężczyzn to jest zdrowy poziom, to jak najbardziej można robić masę. Jedyne, o czym trzeba pamiętać, to że im mamy większy poziom tkanki tłuszczowej, tym dłuższa będzie redukcja. Czyli w momencie, gdy zaczynamy redukować, mając 25% tkanki tłuszczowej, no to bardzo możliwe, że sześciopak zobaczymy dopiero za pół roku albo nawet dłużej. Także jeżeli komuś zależy na takim powiedzmy estetycznym looku, na takiej plażowej sylwetce i na tym, żeby utrzymywać formę cały rok, To tak, jak najbardziej utrzymanie tej formy i takie powiedzmy krótkie masy i krótkie redukcje będą lepsze, ale zauważcie, że te osoby też zazwyczaj najmniej nakładają na siebie mięcha. To też można zauważyć wśród zawodników. Oczywiście prócz dopingu, jaki tam się <laughs> znajduje, to też trzeba wziąć pod uwagę, że a raczej można zauważyć, że na przykład zawodnicy, którzy robią sobie takie, nie wiem, 2-3-letnie przerwy w startach, potem wracają dużo więksi. I jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, czy dostał bana, czy sam z własnej woli uznał, że przez 2 czy 3 lata będzie robił masę, to ta osoba zbuduje dużo więcej niż ten zawodnik, który co roku startuje, mimo że powiedzmy cały czas dobrze wygląda, to nie progresuje. Dlatego też ja nie jestem zwolennikiem robienia powiedzmy takiej rekompozycji i robienia masy, trzymając niski poziom tkanki tłuszczowej w momencie, gdy ktoś ma jeszcze duże predyspozycje do budowania tej masy, czyli jest na początku swojej drogi, na początku stażu, tylko powinien po prostu zrobić tą masę, nie zalać się zbytnio, a potem dopiero zrobić redukcję. Napisz w komentarzu, czy robisz teraz masę, czy rzeźbę, zostaw łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Ostro.